Dobry, nazywam się Anna Sikorska i prowadzę bloga Górowianka. E, dziś o sensoryce, czyli o tym, w jaki sposób można kształtować doświadczenia sensoryczne. E, spotkanie z książkami Poznaję dotykiem, z serii Poznaję dotykiem. Z tej serii mamy już e, trzy książki. Pojazdy, pierwsze słowa, e, słówka i e, liczby i kolory. Ja mam akurat... <clears throat> No i zwierzęta. Ja mam akurat zwierzęta i pojazdy. E, każda z nich ma taką piękną, kolorowe e, strony dookoła. E, to nie jest karton, to jest filc. E, dzięki temu mamy już przy odwracaniu stron e, doświadczenia sensoryczne. Do tego każdy ma inny, każde takie, taka strona ma inny kolor. Plusem jest to, że ten karton solidny jest naklejony na filc i dzięki temu publikacja jest trwała i te elementy sensoryczne nam się nie będą odklejać, wykruszać, jak w przypadku niektórych publikacji. Bardzo podobało mi się to, że mamy tutaj ma krótką rymowankę, którą można i czytać i wybiórczo, ale można też potraktować jako przygody danego zwierzątka. E, tutaj przygody pszczoły, a tu mamy spotkanie z lamą, e, która robi różnorodne rzeczy. Pszczoła sobie fruwa i spotyka e, zwierzęta. Dzięki temu możemy poznać sowę, lwa, pingwina, słonia i niedźwiedzia. Nie mamy tutaj e, zdrobnienia, nie mamy e, jakichś takich e, traktowania dziecka jako czytelnika niepoważnego. E, podoba mi się to, że jest, e, że te mm, ilustracje wykonane przez Martę Sortę, zresztą Marta Sorte słynie z takich właśnie prostych, e, nasyconych kolorystycznie e, kolorami ilustracji. E, no, jeśli zobaczycie sobie u niej na e, stronie, to zobaczycie, że e, ma bardzo duży dorobek. E, na swoim koncie ma zarówno e, puzzle, e, jak i e, różnorodne zabawki e, typu piramidy z różnorodnymi ilustracjami. <clears throat> I ta, e, te książeczki świetnie wpisują się właśnie w jej twórczość. E, Zabiera nas do świata zwierząt, które mają okazję poznać różnorodne elementy, różnorodne elementy świata, a dzieci razem z nimi. No i tutaj na każdej stronie Mamy zarówno czytankę pokazującą nam przygody, poszczególne przygody bohaterów, ale też mamy polecenia dla dzieci. I czasami jest to połaskocz zwierzaka, dotknij samochodu, podrap, pogłaszcz i tak dalej. W tej serii mamy właśnie takie dość bogate czynności. To pomaga nam sprawdzić, czy dziecko rozumie polecenia, ale też zachęcić do różnorodnych działań pod kątem sensorycznym. Jako trwałość, ja myślę, że to są książki trwałe, bo są bardzo dobrze sklejone. To jest bardzo istotne w przypadku dzieci, takich małych dzieci. Jak widzicie, jest tutaj karton, wszystko dobrze sklejone. Nawet jeśli dziecko w ten sposób chwyci, to tutaj nic się nie rozchodzi, ładnie jest wszystko równiutko, trzyma się. Mam wątpliwości co, co do tego filcu dookoła i filcu tutaj, no ale wiadomo, elementy sensoryczne zawsze się szybciej brudzą. A więc w przypadku pracy z takimi książkami no pozostaje nam nic innego, jak tylko często myć ręce i pilnować, żeby nasze dzieci nie wkładały tego do buzi, no bo jak włoży filc do buzi, no to niestety mm, będzie obgryzione i będzie to widać. Ale filc jest tego typu materiałem, że no, nie powinno być większych uszkodzeń niż na tekturze, niż na papierze, więc ogólnie są to książki trwałe i też ciekawe, bo takie obgryzanie nawet stron dookoła to też ciekawe doświadczenie dla dzieciaków. No i pamiętajcie, że czytanie z małymi dzieciakami, takimi maluchami, to tylko i wyłącznie pod opieką rodziców, bo nigdy nie wiemy, jak duży kawałek nasze dziecko będzie w stanie odgryźć. Polecam i do zobaczenia.